Pierwszy sterownik, jaki zaprogramowałem, to był Siemens Logo. Byłem świeżo po studiach i moja perspektywa była taka wąska. Wiedziałem mniej więcej, jak podłączyć przycisk i wyjście jako stycznik do uruchomienia silnika. Kolejną pracę, jaką zdobyłem, to było w branży Wodkan i tam już zacząłem programować nieco wyższe sterowniki w pompowniach ścieków, w zestawach hydroforowych, oczyszczalniach ścieków i tak dalej. Moja perspektywa nieco się poszerzyła, poznałem nieco więcej urządzeń, proste przetworniki analogowe, jak sondy poziomu, czy też przemienniki częstotliwości. Kolejną pracę, jaką zdobyłem, to było utrzymanie ruchu i tam świat mi się po prostu automatyki otworzył. Jak wiele urządzeń jest w automatyce. Były tam serwosilniki, większe falowniki, skomplikowane algorytmy sterowania czy roboty przemysłowe. I jak tam popracowałem kilka lat, to moja kariera po prostu już wystrzeliła do góry. I tutaj wniosek jest następujący. Im więcej wiesz o urządzeniach automatycznych,